Siemanko, witam Cię na moim kanale. Dziś taki temat: mobilny internet w Niemczech. Bo jest, wydaje mi się, że jest droższy jak w Polsce. Jak na przykład pójdziemy sobie do takiego sklepu Aldi i zobaczymy te ceny. Obojętnie gdzie, czy Lidl, czy Netto, nie wiem, czy w Netto też jest chyba. No to ceny są szokujące, lepiej takiego internetu nie kupować. To tak. Plus jest taki, że można sobie to kupić od razu i od razu masz startowy pakiet, no ale drogi jest ten internet. No i trzeba to też zarejestrować. Tutaj w Niemczech jest tak, że trzeba najpierw, to się co chwilę zmienia, ale jak ja jeszcze rejestrowałem, to muszę pokazać tam dowód, porobić zdjęcia z przodu, z tyłu, dowód rejestracyjny, mówię, osobisty, może być polski. No i później trzeba się połączyć tam z jakimś operatorem. Jak będziesz miał szczęście, to będziesz mógł po polsku to załatwić, bo dużo jest Polaków, którzy tam pracują w tej rejestracji. I musisz pokazać o tak dowód osobisty i swoją twarz, potwierdzą i już jesteś zarejestrowany praktycznie. I teraz taki Aldi, czy tam Lidl, czy jakieś takie karty 1 und 1 albo Vodafone, czy inne, no to odradzam po prostu. Lepiej sobie zamówić przez internet, pooglądać sobie oferty, no i zamówić sobie przez internet. No potrwa to 5 dni roboczych, plus minus, ale przyjdzie taka karta. Na przykład ja mam w sieci takiej jak sim.de, czyli sim.de. Są tam często takie Angeboty po prostu, gdzie można taniej wyrwać kartę. No i na przykład jak się zamówi kartę tam jakąś, no to wtedy będzie to cały czas po prostu co miesiąc trzeba płacić. Oni to sami pobierają chyba? Tak. No i w każdym momencie można sobie zrezygnować z tego, nie? A jest taka opcja też, że można wziąć na od razu 2 lata, nie? Czy coś takiego. Ja tam mam taką comiesięczną. No i są takie deale nieraz fajne. Tu wam pokażę taki jeden z nich teraz. Powinno się pokazać. Na chwilę obecną jest właśnie taka promocja. I jak to teraz zamówimy, no to będziemy mieli to, dopóki chcemy tego używać, to co miesiąc będzie taka sama cena. Także to jest, takie mi się wydaje, odpowiednie i dobra promocja. Ja zamówiłem sobie tą kartę sim.de akurat w tamtym roku chyba.
I kosztowała 12,99, 12,99 € za 40 giga. Ale później był Black Friday czy jakoś tak. No i był taka, ja musiałem tam zadzwonić po coś. Aha, bo dla córki wziąłem jako karta dla partnera, bo też była opcja taka. I to kosztowało 9,99 za 40 giga. I zamówiłem sobie takie coś dla mojej córki, jako dla partnera, partnerki, obojętnie. Można sobie wziąć i dwie, i trzy karty później, dalej. I zadzwoniłem tam, bo miałem jakiś problem. No i on mówi do mnie, Black Friday czy jakoś tak. To już było nawet po. Tylko on mówi, on ma jeszcze taką możliwość, jakbym był zainteresowany, że może mi zrobić taki Angebot, że z tych 12,99 zrobi mi 9,99 i zamiast 40 giga dorzuci mi jeszcze 10 giga i będę miał 50 giga. Także teraz płacę dokładnie 19 euro 98 centa, 2 razy 9,99 i córka ma 40 giga, ja mam 50 giga. No i tak to właśnie wygląda tutaj. Także myślę, że taka opcja jest o wiele lepsza. Jak kupić sobie jakiś, kurczę, zestaw startowy, no tam będzie 10 euro na start w takim zestawie z Aldika na przykład. No i karta SIM tam za darmo i tak dalej, nie? No a później to już wiadomo, nie? Po co płacić? Poglądajcie sobie na internecie, tam kiedyś miałem w Aldiku, to chyba było 15 euro za 10 giga, czy jakoś tak. To wiadomo, jest konkurencja, to co chwilę się zmienia. Ale dlatego stamtąd po prostu uciekłem i jestem teraz właśnie w sim.de. Sim.de. To wszyscy znajomi są tutaj. No i oczywiście obojętnie jaki sobie nie weźmiemy pakiet, ten na przykład sim.de, no to dzwonimy bez ograniczeń wszędzie, gdzie chcemy. Na stacjonarne telefony, na komórkowe telefony na terenie Niemiec, nie? Także jak coś, to polecam to. Nie kupować w Aldikach, tylko sobie zamówić. Trzymajcie się, dzięki za te wszystkie abonenty, subskrypcje mówię, właśnie. Ponad 3000 grubo już. No i zapraszam tych, co nie dali subskrypcji, do zasubskrybowania kanału. Ja Wam życzę miłego dnia i dobrego telefonowania przez fajną, dobrą kartę SIM. Trzymajcie się, na razie.